Dziękujemy! Rodziną zastępczą jesteśmy od siedmiu lat. W tym momencie w naszej pieczy zastępczej przebywa dwójka dzieci z upośledzeniem umysłowym w stopniu umiarkowanym. Natomiast trzecia dziewczynka, która była u nas od urodzenia, w lutym tego roku sfinalizowaliśmy proces adopcji, także jest już naszą córeczką adopcyjną.
Ciężko jest, bo, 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 bo nas czasem zalewa i to dość konkretnie. Także teraz jak po takim czymś <laughs> będziemy po prostu bardzo szczęśliwi, że sobie zrobimy nowe, nowe, nowe poddasza. Także no, bardzo dziękujemy i no, na pewno to nam po, po, pomoże teraz tutaj, żebyśmy mogli jakoś lepiej żyć <laughs> z tym wszystkim.
Przez ostatnie dwa tygodnie to generalnie ulewy nam tutaj dawały się we znaki konkretnie, no więc wyrozstawiane mamy różnego kalibru plastikowe, szerokie pojemniki, żeby nam nie przeciekało, no bo, no bo dało się już to we znaki, że, że po prostu to przeciekanie z, z poprzednich lat już wychodzi nam pleśń po prostu w łazience, wychodzi w pralni. No teraz, teraz staraliśmy się zabezpieczać, no na ile się jest w stanie. No najgorzej też jest zima, kiedy, są, kiedy śnieg, jeżeli nie leży na dachu, tylko wieje, no to wtedy w środku tam, no trzeba po prostu z łopatą wejść i pozbierać, nie ma innego wyjścia.